No, starzik mój szoł to było 1891 rok, z wojska. Był we wojsku w Magdeburgu. Wtedy cugi jeszcze nie jeździły. To on szoł ze Żor piechty. Ze Jastrzębie. Wojok przyjechał na urlop, szoł piechty.
No, no.
A kaj je stŏw Ławczok, jak na Żory jedzie sie zamiast tam też, że bōł tyn wodnik.
Mhm. A widział go tam?
Starzik go niy widzioł, ale gŏdali, ino szoł w ta noc, padoł i kōnsek ôd Ławczoka pod sadzōnkōm, pod strōmym, jak to piyrwe były strōmy przi drōdze, stoła baba, chłopiōnka.
Mhm.
Nastrojōnŏ baba, niy nastrojōnŏ po chłopsku, chustka tu, pagōny wyrośniōne, jak to piyrwe chłopiōnki chodziły, pod karkym zapniōnŏ. I starzik gŏdŏ: „Co, babo, idziecie kaj dalij, boicie sie, abo co? Jŏ ida dalij, idźcie ze mnōm”. A baba stoi, niy gŏdŏ nic. No i zaś sie do nij ôdzywoł. Baba stoi, niy idzie i niy gŏdŏ nic. „No niy chcecie iść, to zostōńcie z Bogiem, jŏ ida sōm”. A baba sie ôdezwała i powiedziała: „40 lŏt tu stoja i na to słowo czekōm”. I straciła sie, normalnie jak człowiek idzie, to szyrszi, bo straciła sie, padoł starzik, w ôczkach mie.
No. Znikła.
Starzik mie niy cygań. Starzikowi wtedy było 21 lŏt, no.
A to widział ją w nocy czy w dzień?
W nocy szoł z tego cuga, co ze Żor przyjechoł i ze Żor szoł piechty.
No, no, no.
Bez Łosiny, bez Borynia, tam ta droga, jak to idzie, no ale wtedy niy było asfaltów takich.
Mhm.